Dzień dobry Państwu. Tak, obiektywy głównie tutaj na środek proszę. <clears throat> Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Energia jest wszędzie, a my jesteśmy wszędzie tam, gdzie jej potrzebujesz. Jesteśmy łącznikiem pomiędzy tobą a siłami drzemiącymi w naturze. Czerpiąc naszą energię ze źródeł odnawialnych, staliśmy się najbardziej ekologicznym dostawcą prądu w Polsce. Energa jest zawsze blisko ciebie. Każdego dnia wsłuchujemy się w twoje potrzeby. Rozwijamy się, dostarczając ci energię, którą zawsze możesz mieć pod kontrolą. Tworzymy naszą wspólną rzeczywistość. Gdziekolwiek jesteś, cokolwiek robisz, dajemy ci dostęp do wygodnych, mobilnych rozwiązań, które szanują twój czas, tworzą komfort i poczucie bezpieczeństwa. Wierzymy w dobre relacje między ludźmi, bo wiemy, że dzięki nim wspólnie kreujemy naszą przyszłość. Dobrą energią warto się dzielić. Ty też jesteś jej częścią. Energa. Po prostu włącz.
No to witam raz jeszcze. To już wiadomo, że Energa i że dobrą energią trzeba się dzielić. Drodzy Państwo, Energa to największy debiut na warszawskiej giełdzie od dwóch i pół roku. To też największy, największa oferta w Europie Centralnej w tym roku. Bardzo powinniśmy się z tego cieszyć, że rynek kapitałowy, giełda odgrywa tak istotną rolę w gospodarce, czego przykładem jest decyzja o wprowadzeniu Energi na warszawski parkiet. Pewnie dużo można by mówić dzisiaj, ale to jest święto przede wszystkim spółki i również Skarbu Państwa, a pan minister <clears throat> już czeka, żeby zabrać głos, także e, e, chciałbym e, jeszcze formalnie przywitać pana ministra skarbu Włodzimierza Karpińskiego oraz pana prezesa zarządu spółki Energa Mirosława Bielińskiego, jak również wszystkich znamienitych gości, e, którzy dzisiaj się tutaj pojawili, i prosić pana ministra o kilka słów do zebranych. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo panu prezesowi. Witam państwa bardzo serdecznie na tym uroczystym debiucie największej oferty publicznej w tym roku. Debiut oczekiwany, ostatnia spółka z naszych spółek energetycznych, która dzisiaj debiutuje, przeszła kolejny etap transformacji. Budowana grupa Energa, tak jak było to w zapowiedzi, dobrą energią, dobrą, dobrym ładem korporacyjnym zbudowała swoją wartość, która znalazła uznanie w oczach inwestorów. siedemset siedemdziesiąt dwa tysiące rachunków indywidualnych zapisów. Inwestorzy różni, instytucjonalni z pięciu kontynentów docenili bardzo profesjonalny zarząd, który przygotował prospekt emisyjny uznany za wyjątkowo dobry przez analityków i Komisję Nadzoru Finansowego. Chciałbym tym samym pogratulować zarządowi, bo te informacje, które docierały do Skarbu Państwa na temat budowy książki popytu i prezentacji spółki, zaowocowały tym, że te zapisy przewyższały nasze oczekiwania. Oczywistą rzeczą jest, że inwestowanie w papiery spółki energetycznej tak sformułowanej, gdzie opiera swój biznes głównie na rynku regulowanym i profiluje się ekologicznie w dosyć szczególnym otoczeniu, bo przecież mamy bardzo rozwiniętą dyskusję odnośnie rynku kapitałowego, tego, który budowany był przez otwarte fundusze emerytalne. Mamy także dyskusję o polityce energetycznej, więc w tych trudnych okolicznościach ten debiut uznajemy za bardzo udany. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do wprowadzenia na publiczny parkiet Energi, doradcom inwestycyjnym, bankom inwestycyjnym, kancelariom prawnym i przede wszystkim mojemu świetnemu zastępcy, panu ministrowi Pawłowi Tamborskiemu. To dzięki nim dzisiaj spółka Energa przekroczyła kolejną barierę swojego rozwoju, stając się transparentna, podnosząc prestiż. Jestem święcie przekonany, że w swojej mądrej polityce inwestycyjnej, w swojej mądrej po-, polityce dywidendowej te dzisiejsze nastroje, może nie hura optymistyczne, które świadczą zresztą o tym, że bardzo dobrze spółka była wyceniona, przyniosą dobre korzyści dla tych, którzy zdecydowali się ulokować swoje, e, pieniądze, e, w tej spółce. Cieszę się, panie prezesie, proszę przyjąć najlepsze gratulacje. Trzymam kciuki i życzę wszystkim inwestorom cierpliwości, bo na pewno to się opłaci. Dziękuję bardzo.
Drodzy Państwo, pan minister wspomniał o tym, o cierpliwości. Faktycznie rynek kapitałowy czasami wymaga cierpliwości, jednak jestem przekonany, że tej cierpliwości wcale tak dużo w tym przypadku nie będziemy musieli mieć. Osobiście uważam, to nie jest żadna porada inwestycyjna, że <clears throat> dzisiejszy kurs jest chyba już bardzo atrakcyjny i raczej spodziewałbym się bardzo pomyślnych nastrojów w najbliższych tygodniach dla akcjonariuszy tej spółki. Ale to moja osobista opinia. Teraz ciekaw jestem, czy pan prezes Bieliński ją podzieli. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Oczywiście, że tą opinię podzielam. Serdecznie witam przyjaciół rynku kapitałowego i przyjaciół Energii. To jest nasz sukces wspólny. Droga Energii na giełdę była bardzo długa. Serdecznie pozdrawiam wszystkich tych, którzy nam w tej drodze towarzyszyli, zarówno tych, którzy nam trochę tą drogę wydłużali, jak i tych, którzy nam skracali tą drogę. Dziękujemy bardzo. Te wszystkie ćwiczenia nam się bardzo przy-, przydały. Jesteśmy na, na giełdzie, jesteśmy notowani. Wydaje mi się, że e, dzisiejszy kurs może dobrze oddaje nastrój chwili, natomiast my myślimy długoterminowo. Dzisiaj rano, gdy wstałem, pierwsze słowa, które prze-, przeczytałem, to był ty-, tytuł jednego z artykułów: O F E sprzedają, giełda w strachu. E, natomiast no, jesteśmy na giełdzie nie po to, żeby przeżyć jeden dzień, tylko po to, żeby w sposób długoterminowy kształtować swoją strukturę kapitału, kształtować swój akcjonariat. E, dziękuję bardzo tym, którzy zaufali nam i kupili akcje. Nie zawiedziemy Was, wiemy, w jaki sposób pomnażać wartość. E, zrobiliście dobry interes. Dziękujemy tym, którzy dzisiaj sprze-, sprzedają akcje. Zapewne wśród tych jest znaczna część tych inwestorów, którzy czekali na to około dzie-, dzie-, dziesięciu lat. To wasze prawo i dobra decyzja. E, ja również dziękuję tym potencjalnym inwestorom, którzy nie kupili akcji. E, postawiliście nam wysoką poprzeczkę wymagań. Do tej poprzeczki doskoczymy i znajdziecie się w naszym kap-, kapitale. Chciałbym dzisiaj też podziękować serdecznie tym, którzy brali udział w przygotowaniu naszego I P O. Szczególne podziękowania jest dla zespołu Ministerstwa Skarbu Państwa, dla e, grupy kierowanej przez e, Pawła Tamborskiego. E, no, pokazaliście nam, że e, urząd nie pracuje jak urząd. E, I to było duże wyzwanie chyba dla wszystkich innych, żeby dotrzymać kroku. Bardzo dziękuję naszym wszystkim doradcom, wszystkim kancelariom prawnym, wszystkim bankom. Wykonaliście fantastyczną robotę w niesamowitym tempie. Niesamowicie jestem wdzięczny pracownikom, że bardzo dużo czasu, bardzo du-, dużo swojego wysiłku, kreatywności poświęcili w ostatnich miesiącach na przygotowanie do tego mo-, momentu, który dzisiaj w tej chwili przeżywamy. E, no co mogę powiedzieć? No, wracamy do domu.
A dziękuję za to, co, co się wydarzyło. Panie ministrze, panie prezesie, co jeszcze? Cieszmy się. Dziękuję bardzo.
To jeszcze tylko dwie rzeczy ode mnie. Po pierwsze, jest to niezwykle miło w takich momentach jak dzisiaj widzieć na tej sali notowań tak wielu ludzi rynku kapitałowego, którzy oddają swoje serca po to, żeby ten rynek budować <clears throat> i żebyśmy urzeczywistniali tą ideę budowy Warszawskiego Centrum Kapitałowego. To jest idea, nad którą pracujemy od, od wielu, wielu lat. Głęboko wierzę, że uda nam się to zrealizować. Takie momenty jak dzisiaj są tego potwierdzeniem. Natomiast najbliższe lata to na pewno będą lata jeszcze cięższej pracy. Końcówka roku jednak wskazuje na to, że przyszły rok powinien być chyba nie tylko równie dobry jak ten, ale jestem przekonany, że nawet istotnie lepszy. I to były te dwie rzeczy zgrabnie połączone. A teraz, drodzy Państwo, bardzo proszę.
A propos rynku kapitałowego pragnę zwrócić uwagę, i to jest chyba bardzo dobra wiadomość, do, dziękując tym wszystkim, którzy przyczynili się, bo dziewiętnaście spółek Skarb Państwa uplasował na parkiecie, z czego ten rząd łącznie z Energą uplasował dwanaście. Kapitalizacja polskich podmiotów na parkiecie warszawskim to jest sto pięćdziesiąt miliardów euro, to jest o trzydzieści miliardów więcej niż połączone giełdy w Wiedniu, Budapeszcie i Pradze. I to jest w uzupełnieniu do tego, co mówił pan prezes. Energa wpisuje się w budowę silnego centrum finansowego, ale tylko pozwoliłem sobie zabrać jeszcze raz głos, bo nie wiem, czy państwo zwróciliście, to nie jest żadna sugestia ani intencja dla inwestorów, ale w trakcie, jak pan prezes Gliński przemawiał, kurs podniósł się o dziesięć groszy, także proszę wziąć to pod uwagę. Dziękuję bardzo.
Okej, ale nie, nie róbcie tutaj korelacji, drodzy Państwo, z tym, kto przemawia i jak zachowuje się kurs. <laughs> Powiem tylko, że tutaj na, na tym podium, na tej scenie, na którym na, jesteśmy, zdecydowanie czuć, że dzisiaj debiutuje Energa i dobra energia. Te reflektory naprawdę nas tutaj ostro podgrzewają. <clears throat> No ale teraz przechodzimy do mm, ceremonialnej chwili. Bardzo proszę pana prezesa. Nie, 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 tutaj jeszcze po byka. <laughs> A teraz oczywiście dzwon.